Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Gomułka, Team Ramzes.
Tak jest, zgadza się.
Mateusz, dzisiaj mniejsza porażka. Zaczniemy od słowa porażka, no bo w ostatnich tygodniach troszkę ta forma wam spadła. Chciałbym się właśnie dowiedzieć, skąd te porażki właśnie takie wysokie. Dzisiaj już mniejsza, ale no jednak, jednak też porażka. Skąd ta obniżka formy?
Ja już to mówiłem, no to może jest za, za wysoka nasza liga. Ta liga jest za, no, chyba dla nas przerosła. Jest za wysoko. Mają bardzo dobrze chłopaki poziom. Ale próbujemy grać, gramy, zobaczymy. Może na niższym szczeblu rozgrywek by to wyglądało w ogóle inaczej, ale na razie jest jak jest. Dzisiaj też nam zabrakło prezesa drużyny, ale też się zda, zdarza. Każdemu zawsze coś wypada. Ale angażujemy się, próbujemy grać. Zobaczymy, może poziom niżej nam dobrze zrobi. Ta porażka wpłynie tak pozytywnie i będzie większe jakieś zaangażowanie w to i będziemy coś działać niżej i wygrywać.
Wszystko się zgadza, dokładnie. Nikt tutaj na was nie stawia krzyżyka ani tak dalej, bo wiadomo, że przyjęliście zmianę z Knizem do wyższej ligi i faktycznie no, no jest to głęboka woda tak naprawdę, bo jesteście Beniaminkiem. Wierzę, że w drugiej lidze zdecydowanie by wam lepiej poszło. No ale wracając na Orlika, który za dwa miesiące się rozpocznie, tam możecie wystąpić w drugiej lidze i te morale troszkę poprawić.
No na bank no, postaramy się coś wygrywać. No, w tamtej lidze to przynajmniej nie było tak porażek. Mieliśmy jakiś ten pozytywny ten bilans. A tutaj ta pierwsza liga zrobiła swoje. Wiadomo, fajnie, to coś nas buduje i jakoś pozytywnie może wpłynie. Wiadomo, poziom wyżej też jest fajnie grać, ale nie jest tak fajnie dostawać. Takie, takie, tak.
No na pewno, zdecydowanie tak. Jakaś wygrana by się przydała, żeby te morale poprawić, tak?
Te, te wyniki są za bardzo, za bardzo, ja to odczuwam za bardzo takie wysokie, rozjechane, tak.
Rozjechane.
Ale będziemy coś działać, próbować, angażować się i może lepiej, że spadniemy. To jest, ta, ta liga nas przerosła i na, na ten gry, co chłopaki prezentują tutaj, chwała im za to, fajnie grają, pokazują się i są od nas lepsi. Nie oszukujmy się. Nie od razu piramidę zbudowano, trzeba było wylać te fundamenty, żeby zacząć coś działać, co nie?
No proste. Tak, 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 tak. Ale ja ci powiem tak, chwała też wam, bo nie jedna drużyna mogłaby odpuścić, a wy walczycie do końca, niezależnie, niezależnie od wyniku zawsze jesteście i to mi się podoba i to jest największy szacunek dla Team Ramzesu.
Tak, schować głowę w piasek, co nie? No to jest zabawa.
To jest zabawa.
To, to tak, to jest zabawa, bawimy się tym. Wiadomo, chcemy pokazać coś, że potrafimy w tą piłkę grać. Wygląda to jak wygląda, ale fajnie. Ja na to patrzę z perspektywą taką, że jakieś to pozytywne wyniki będą przynosić nam. Może nie tutaj na hali, ale na boisku na Orliku.
W przyszłości.
Tak, na boisku nawet na Orliku w przyszłości.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję. Cześć.